Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Evil Nun. Oczywiście wiadomo, że to ktoś inny teraz gra, nagrywa serię. Ze względu na to, że nagrywarka i mój sprzęt to jest totalne gówno, to już napisałem w zapowiedzi, czy jako poprzedni film, po, po poprzednim filmie właśnie, czyli zapowiedź. No niestety, słuchajcie, ale taka, tak, taka prawda, nic nie dała optymalizacja właśnie sprzętu, dalej jest takim gównem. Ym, no i słuchajcie, no nie wiem, co tu dużo mówić, no. Koleś sobie rzucił książkę po prostu, to będziecie widzieli, jak, jaki gameplay jest. W ogóle. No, szmata. Szmata. Potęgi entej. Szmata. Dzień drugi jest. No dobra, słuchajcie. Mm. Teraz się w szafce zamknął. Jest jakaś bozia, czy coś, jakiś obraz. No, ona go wyjmie z tej szafki. Znowu go uderzyła młotem. Dzień trzeci. Dzień czwarty prawdopodobnie w kolejnym odcinku, który będzie jutro, bo już dzień drugiego nie nagram. Jeszcze właśnie dzisiaj jest ostatnia kwietniowa niedziela kwietnia. Więc słuchajcie co. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i pa pa.